Nie, Galina, co ty mi zaraz pod pachą będziemy to zapinać? Zaraz ci pokażę. Dziurka jest.
Ja widzę, że dziurka jest.
Spokojnie, poczekaj, pozbierają się dziewczyny. I faceci już teraz.
To dobra, ale musisz mieć gdzieś tutaj. Tu masz troszkę.
No.
Tu, nie? I
Pierw tniesz. Przynieś taką taśmę, Galina, jedną, tak, taką z krążka, to ci pokażę, jak ciąć. Potrzymasz? Jeszcze nikogo nie ma. Chodzi ktoś? Są już trzy osoby. Witamy, witamy. Dziewczyny tutaj nie wiedzą, o co kaman. Anetka pierwszy raz robi. Ten. Kręcisz live'a?
Tak. Pierwszy raz trzymam telefon na live'ie.
Więc tak, Galina, podtrzymywacze. Tu masz kropeczki.
Mhm. No вот, kropeczka.
Dobrze, że ty widzisz, bo ja już nie widzę. Będzie to tak, poczekaj. Od tamtej strony przyszywasz go. Tak sobie zaginasz.
Na lewą stronę.
Tak, później Anet tutaj zrobiony będzie dziur. Na lewej stronie, na lewej.
Mhm, dobra.
Podciągniemy sobie to później i pójdzie tutaj podtrzymywacz.
Mhm, mhm.
Rozumiesz? Czyli dobrze musisz jej pozaginać te pierdolniczki.
Krzysztof, robimy tak.
Tak.
I z tej strony zszywamy tylko takie dwa paski ma być, czy ma być tak? Z tej strony takie.
Dogadaj się tutaj z Ukrainką. Ona o niebie, ja o chlebie. Nie śmieję.
Z tej strony, przestań.
Ja wiem.
Zobacz, lewa strona, tak?
Tak.
My tu przyszywamy. Tu jest przyszywamy.
No wiem. No. Nakrywasz dziurkę. Poczekaj. Nakrywasz.
Tak.
Tak. I jedź dookoła.
Ty chcesz, tak.
Kwadracik tylko.
Właśnie o tym pytała, czy ty chcesz prosto kwadracik, czy jeszcze tak w bok?
Nie, nie musi być tego liczba.
Prosto kwadracik, dobra.
Prosto kwadracik. Nie przesadzajmy, bo później będziecie za dużo pieniędzy chciały.
Równo tam na ten, dobra.
Tak. No to tak, później zszywasz to. To są plecy.
Czy mam to podszywać, żeby ona to robiła?
Nie! Anetka tylko zakłada i dziurkę robi. Tniesz tylko.
Ona sama sobie zakłada.
Teraz ci pokażemy, jak tniesz.
To na pewno to na dwoje.
Tak, to na pół i później na pół.
Żeby z tej, no, żeby z tej jednej sztuki wyszło takie dobra.
Tak. Takie coś i takie coś. Masz.
To dziękuję wszystkim za uwagę.
Okej. Tak, a my wam pokażemy, to jest najnowszy long. Hashtag www.moda Madalińskiego. Także już nowy long się szyje. Oczywiście, czekajcie, ja przejmę tutaj stery. Jest jeszcze on w kolorze beżu. Tutaj, witam Jolę. To jest nowy long męski, ale może mogą panie tak samo nosić. Tutaj zobaczcie, już mi dziewczyny teraz... Tak, to pokaż. Te chorągiewki dokładnie, te idą w bok.
A tutaj macie kolor beżu. Zobaczcie, jak fajnie zrobiony. To jest long. Oczywiście panie też go mogą zakładać, bo to jest taki long, jak te są z tymi innymi naszywkami i tak dalej. Któraś sobie wytnie dekolt, serek, ja podpowiem, jakby któraś chciała wyciąć, to tylko nożyczki bierzecie i po prostu tniecie. Przy okazji mężowi tylko nie wytnijcie, bo jak mężowi wytnijcie, to wam powie, że on z tym nie będzie wychodził, bo za głęboki dekolt będzie. Nie? Ale może mąż lubi na jedno ramię. Nie wiadomo, <laughs> nie wiadomo. Także to jest kolor beżowy. Jest to long hashtag. Tutaj macie naszą stronę internetową www.modamadalinskiego.pl. Ogromny jest ten nadruk. A tutaj szybciutko wam pokażę, jeszcze jest kolor taki zielony, na których jest, nie chcę już tego rozwarstwiać, taki zielony, na którym jest sito czarne chyba jest, nie? Na zieleni. Białe? Dobra, nieważne. Mi się wydawało, że czarne.
Białe.
Białe?
No.
Dobra, białe, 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 białe. Już od jutra. Dziewczyny już szyją. Już od jutra longi są w sprzedaży. Rozmiar M, L, XL i dwa razy. Chcecie, to już tutaj zamawiajcie. W ciemno bierzcie. Zaraz będą <laughs> wiedziały, że muszą uszyć. To jest jedno. Teraz ja wam tutaj jeszcze pokażę sweterek, żebyście nie mówili, że ja po prostu nic nie robię. Ja tylko wchodzę, nakręcam już teraz tylko, bo tam się dalej tworzą już sukienki do pokazu, torebki do pokazu, buty do pokazu. Już nawet nie chcę wam mówić, co jeszcze do pokazu. Więc tutaj sweterek, sweterek, znacie ten sweterek, Golden Net. Golden Net, ale tak jak wam wczoraj pokazywałem tkaninkę, w kolorze jest teraz czarne cekiny, takie przezroczyste, wykończone oczywiście mamy ładną złotą gumką i są docelowo tutaj, o poczekajcie, poczekajcie, i docelowo mamy skóreczkę złotą Madalińskiego. Sweterki już są w sprzedaży, sweterki Golden Net, czyli złota siatka, czyli ze złotymi cekinami, tak? Także Golden Net tutaj jest, ale te w kolorze czarnym. Złote cekiny są. Już jest w sprzedaży. Ilość bardzo ograniczona sweterków. Tak, tak, tak. A ja idę z wami dalej, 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 dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. A tutaj już Zosia dzisiaj szyje czapki. <laughs> Ma 350 sztuk czapek, oczywiście naszych tych czapek. Także one też od jutra już będą w sprzedaży. Dasz radę do jutra, nie? No. Bluzy już zamówili, zamawiają te wasze dziewczyny. Też dacie radę. To, co już Galina wzięła do szycia. Pikuś, mówią. Także bluzy też możecie, znaczy bluzy, longi, to są takie zwykłe longi bawełniane, 95 bawełny, 5% elastanu. Tamto, z długim rękawem, rękaw będzie podpinany. Longi, mogą być damskie, mogą być męskie. Czapki unisex. I dla panów, i dla pań. Na ciemnych będą złote skórki, na Kolorowych będą czarne. Przytłumimy je troszeczkę. Ja wam zaraz tą czapkę założę jedną, to wam się pokażę. No to tutaj Zosia musi zdążyć na jutro. I to jest bardzo limitowana seria. 350 sztuk i na tą chwilę więcej nie będzie. Dobra, dobra. A co, Galinka, załamałaś się? Galina się załamała, bo ona mówi, że na jutro to ona nie wie, czy da radę.
Poproszę przepisy prania.
A, przepisy prania. Dodrukowane będą, bo czekamy na taśmę. Brakło taśmy.
Dobra.
Taśma już jest wysłana chyba. Tak mi się wydaje. Także nie ma przepisów prania, ale i tak będą. Galina przyszyje osobnym dodatkowym szwem. Łatwiej wam wtedy będzie nawet pociągnąć za nitkę i wypróć. Dobra, a ja idę jeszcze do jednej pracowni. Co tam robimy, co tam robimy, co tam robimy? Co tam robimy, co tam robimy, co tam robimy? Uwaga! Wchodzę, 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 wchodzę. Nasza kolejna pracownia. Żeby wam tak troszeczkę pokazać. Zobaczcie. To są skrzydła. Skrzydła. Już do pokazu. Dzień doberek. Także my tutaj nie próżnujemy. A co wam jeszcze tutaj pokażę? Tutaj wam już pokażę kolejną rzecz. To są buty. Tam się na dole suszą torebki. Ale to tylko pokaz. Tego nie będzie można kupić. Tego nie będzie można kupić. Jak będzie można kiedyś kupić, to za bardzo duże pieniądze, bo zobaczcie. Piórko po piórku jest przyklejane. Mozolna robota. Wycinane. I tak dalej, i tak dalej. Ciężko wycina się, no nie? Wycina, klei, palce się przegrzewają. Buty, petarda. O, to są, słuchaj, tylko jedne z butów. Kolejne zobaczycie w kolejnych odsłonach. Do tych butów będą skrzydła z pawimi piórami. Będzie biała spódnica do półłytki i do tego taki żakiet bez, chciałem powiedzieć bez przodu, bez tyłu. Bez tyłu. Nie wiem jeszcze, która z modelek w tym wyjdzie. Chyba wydaje mi się, że Aleksandrowicz. Aleksandrowicz Katarzyna. Bo tak mi się wydaje, że to jest jej rozmiar buta. Także ja Wam pozdrawiam serdecznie. Zamówienia możecie składać na produkty dostępne w hurtowej sprzedaży. Poszukiwać ich u naszych ambasadorek mody. A co Wam powiem, tego 20 strona faktycznie rusza. Tam zobaczycie wszystkie ambasadorki, tam zobaczycie dużo o mnie. I tak dalej, i tak dalej. Kolejna osoba dołączyła. Ile Was jest w ogóle? Czekajcie, ja sobie już stąd wyjdę. Zostawiamy.
Nie chcę wam tak, dlatego ja to po podłodze, żeby wam wszystkiego nie pokazywać. No ale tak to po prostu jest. Burdello. Burdello małe na szwalni. O, moja podkładka do góry nogami. Dobra, czekajcie. Na chwilkę sobie postawię to tak. Ha, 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 ha. Żebyście mi nic nie widziały. Okej. Słuchajcie, chwileczkę, ja zakładam czapkę. Piotruś Piotr, 27. No. No to ja też tak mam. Zakładam wam najnowszą czapkę. Piotruś, pomyśl, czy nie chcesz wyjść w pokazie. Bo jeszcze mamy dwa wolne chyba miejsca ostatnie. No, poczekajcie, w ogóle idę się zobaczyć w tej czapce, czy ja dobrze wyglądam, czy ja źle wyglądam. Przesuniesz mi, jakbyś mogła tylko światełko cyknąć? Nie wiem, czy ja, wiesz, żebym się widział w lustrze. Dzień dobry. Dobra. Aha. Rękawy od bluzy.
Ale gdzie ta bluza?
Może gdzieś wisi. Bo to Weronika odpinała. Nie, może jeszcze jej nie przywiozłem. No tak, od fluidu to jest w sesji. Weronika miała na sesji. Wiesz?
To co z tymi rękawami?
No wybierze się i na pewno ktoś kupi to.
To weź to z ubraniami swoimi.
Dobra. Bo to ona przecież go założyła.
Ja ci do worka wrzucę z tymi twoimi.
Dobra, no widzicie, wszystko tutaj się...
Bo ty mnie...
Ja jeszcze się pierw zobaczę. Dzisiaj to ja taki nieogolony jestem. Poczekajcie, poczekajcie. Nie, ja muszę jeszcze chwileczkę, poczekajcie, bo ja muszę tą czapkę wystylizować sobie. Jeszcze porozciągać ją troszeczkę, poczekajcie. Aha, poczekajcie, poczekajcie, co jeszcze? Okularsy, żebym ja się w ogóle widział w tej czapce. Okularsy. Dobra, może być, słuchajcie. Może być, może być, może być. Czy widzicie? Ja dzisiaj taki nieogolony, w rozwleczonej bluzie. Nieogolony. Chciałem powiedzieć brudny, no nie brudny, nie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Takie czapki będą. To są te nasze czapki, więc tak jak mówiłem, możecie sobie z nimi co chcecie zrobić. Postawić, położyć, smerfa z tego zrobić, tak? Fajna, cieniutka bawełna. To jest taka czapka po prostu trochę chroniąca. Ona by fajnie będzie jeszcze wyglądała, jak do tego się założy bluzę z kapturem. Ja dzisiaj akurat takiej bluzy nie mam.
Czapka już jest, będzie do zamawiania, tak? Oczywiście zobaczcie, ma taki fajną złotą skórkę Madalińskiego. Ta MK to, mówię, daje, daje po oczach. Fajnie wygląda. Skórka złota i skórka czarna. Także dzisiaj już są one szyte, 350 sztuk, edycja limitowana. Tyle. Bałagan tutaj. Jak ja nie lubię takiego koloru, ale już. Także widzę, że coraz więcej was dołącza. Ja już długo z wami nie mogę posiedzieć. Ja sobie zostawię białą tą czapkę. Jeszcze. Piotruś, Piotruś, buty petarda. Był tu Piotruś, Piotruś. I znikł? No nie jest. Piotruś, musisz do mnie napisać, bo tak to cię dołączę. Tylko musisz mi jeszcze później zrobić, w razie czego, jeśli będziesz już chciał być tym modelem, to musisz mi zrobić fotkę taką, którą ja będę mógł udostępnić i muszę dostać zgodę na przetwarzanie twojego wizerunku. Te zgody wszystkie trafią do modelek, dla modelek jest specjalna grupa i tak dalej, i tak dalej. Nie wszyscy wszystko muszą wiedzieć. Hejo, Małgorzata Marcinczak. Witam, witam, witam. Ja właśnie wklejam zdjęcia wasze, jeśli ktoś jeszcze nie dostał, został ambasadorką mody, może w każdej chwili dołączyć. Czapki już są w sprzedaży od jutra, Małgorzato. Nie wiem, czy widzę wszystkie Kasie, ambasadorki. Dużo od dziewczyn, które biorą udział w pokazie i chłopaków. Jeszcze nie wszyscy się klepnęli w naszej grupie, a grupa zaczęła się robić bardzo, bardzo wesoło. Od razu mówię, nikt niech tam nie dołącza, bo tam są przyjęte tylko i wyłącznie osoby, które wychodzą w pokazie, malują w pokazie, czeszą w pokazie albo są jakimiśkolwiek udziałowcami w pokazie. W sensie nie może finansowym tutaj, tylko... Czy są białe czapki, bo już się pytają tutaj?
Nie, bo nie, białych nie szyła jeszcze.
Ale są w ogóle?
Białe są tak.
Są białe, są. Jeszcze są nieszyte, no ale zdąży, zdąży. No dajcie jej 2 dni dziewczynie, bo po prostu Zosia to jest taka samosia, ona kiedy chce to szyje, kiedy nie chce to nie szyje. Jak się zdenerwuje, to dziewczyna walnie torbą i pójdzie do domu. I znowu będzie przestój. Tak? Nie będzie miał kto szyć. Także Zosia sobie działa. No. Są, Małgosiu, białe. Są białe, są... Poczekajcie, jeszcze raz pójdę. Wracamy się do tych czapek, bo się pytają ciągle, jakie są kolory.
Nie wiem, kiedy będziesz mają kończyć, to będziesz
Kolory, kolory, zobaczcie, bo tak.
do południa, czy będziesz po południu.
Jest taka maziaja, jest fiolet, jest neonówka, jest beż, jest biel, bakłażan, słuchajcie, taki gładki, ciemny, pomarańcz, neonowa zieleń, mięta. Także kolor trochę jest. Tutaj jest, słuchajcie, khaki, jeansowy taki kolor. Taki. Niektóre to nawet by fajnie były uszyte, wiesz co, tak sobie myślę, Zosiu Samosiu, jakby się obróciła. Po tej stronie, żeby to była prawa.
No zobaczymy.
O.
Także jest. Wszystko możecie zamawiać. Ja już kończę, wracam do dalszej pracy. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa pa.